Postanowiliśmy wyjść na spacer. W końcu nie przyjechaliśmy tutaj po to, żeby poddawać się ogólnemu trendowi, czyli piciu wina. No więc jako na cel obraliśmy sobie skocznię narciarską imieniem Adama Małysza. No i co? I co widzimy? A proszę bardzo. Macie skocznię. Niesamowite, że skocznia jest wybudowana tuż przy ruchliwej ulicy. No, można sobie wyobrazić sytuację, w której ktoś skacze i ląduje po prostu na ulicy. Tym bardziej jest to ciekawe, że jak patrzę na to z pewnej odległości, to nie bardzo widzę w ogóle takiego placu, na którym zwykle ci skoczkowie koniec końców się zatrzymują. To wszystko po prostu kończy się na granicy z ulicą, czyli na siatce. No dobrze, postaram się przejść teraz przez tę ruchliwą ulicę. No i wejdziemy na teren skoczni. Widzę, że nie jesteśmy jedynymi... Na co mam czekać? Nie jesteśmy jedynymi amatorami. Jezu. Że on nie wykręci, stary. Popatrz. Na żyletkę. Popatrz. Koleś nie widzi, że jedzie po tym. Popatrz, co sobie zrobił tutaj na górze na szybie. Jak on kurwa jedzie? No jaja. No to może dobrze, że się powstrzymaliśmy z wejściem, bo skończylibyśmy marnie. Niesamowite. To chyba nie jest jego... Odejdź, ja pierdolę. Kurwa, grubo. Dostałeś? No i co? Zatrzyma się i przyjdzie przeprosić chyba. Kurwa. No to grubo. Kurwa. Słuchajcie, uciekliśmy <laughs> przed niechybnym uszkodzeniem.
Ten domek cię nie przykrył? Ten domek cię nie przykrył? Czy znowu do szpitala jedziemy?
To mnie trochę poraniło, ale to przeżyję.
Kurwa, wariat, gość jest wariat.
Aha, krew mi się troszkę tutaj puściła.
Kurwa, człowieku.
A to pan był koło tego domku?
Tak, tak, staliśmy koło tego domku. Gdzie?
Nie, tu mi się.
Z palca?
Nie, tu mi to poszło. Tu pęknięcie.
Kurwa.
Pięknie.
Jaja, mam to na kamerze, nie wiem. Czy wszystko, ale kurwa, stary. Niesamowicie, niesamowite jest to, z jaką łatwością ten domek niemal wpadł na nas. Niesamowite.
Nie jest to głębokie.
Jakaś serwetka by ci się przydała. Gość jest walnięty, no naprawdę. Jedzie, przecież widzi, że kuźwa jedzie samochodem. Poszła szyba, ciekaw jestem, czy tam ktoś siedział z tyłu. Słuchaj, ale gdzie ci narciarze się zatrzymują? To jest ciekawe. Ale grubo. No słuchajcie, tak przed wejściem to tak okazale nie wyglądało, a to jest spory ośrodek. Grubo, a ty też żeś słabo odskoczył, stary. Zmroziło cię, tak jakbyś chciał tam zostać.
Nie, no to przecież ja się nie spodziewałem, że on cały dom pociągnie. Wiedziałem, że koleś chce sobie szybę porysować. Sobie pomyślałem, no wariat, no ale że rozumiesz, że on ten domek przesunie dopóki...
Kurwa. To było grube. Aha, widzicie. Wszyscy wyhamowują po prostu na górce, która została tutaj wybudowana. Stąd też można było sobie pozwolić na to, aby obiekt wybudować tuż przy ulicy.